Aleksander, urodzony piątego sierpnia tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego roku, był piątym dzieckiem króla Kazimierza Jagiellończyka. Imię swe otrzymał po wielkim księciu litewskim Witoldzie, który właśnie imię Aleksander przyjął na swym chrzcie. Młody Jagiellon wyróżniał się walorami fizycznymi, tych umysłowych mu wyraźnie brakowało. Miał problemy z wysławianiem się. Dłużej też niż pozostali bracia pobierał nauki u Kalimacha i Jana Długosza. Mimo tego słabo posługiwał się łaciną. Aleksander wraz z braćmi towarzyszył ojcu w wielu podróżach. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym dziewiątym roku po raz pierwszy odwiedził Litwę. W marcu tysiąc czterysta osiemdziesiątego czwartego roku zmarł starszy z braci, królewicz Kazimierz, przez co następcą tronu polskiego został Jan Olbracht. Aleksander za to zostanie wielkim księciem litewskim. Kolejne lata spędził na przemierzaniu wraz z ojcem korony Królestwa Polskiego, by w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym pierwszym roku wyjechać na Litwę. Tutaj Kazimierz Jagiellończyk pozostawił go jako swego zastępcę. Rok później król umiera. Zdążył jednak wcześniej wyznaczyć Aleksandra na wielkiego księcia litewskiego. Ponownie więc korona i Litwa miały udzielnych władców, zrywając tym sposobem unię personalną między obydwoma krajami. Młody książę na początku swych rządów musi zmierzyć się z zagrożeniem ze strony Wielkiego Księstwa Moskiewskiego i jego ówczesnego władcy, Iwana trzeciego, który w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym trzecim roku po raz pierwszy zaczął tytułować się panem Wszechrusi. Siły moskiewskie nękały co rusz tereny przygraniczne. Litwa nie umiała się temu przeciwstawić, przez to wielu kniaziów litewskich przeszło na stronę Iwana trzeciego. Krótki epizod wojenny zakończył się w marcu, gdy Moskale zajęli Wiaźmę. Obie strony chciały zawarcia pokoju, który podpisano w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym czwartym roku. Traktat był korzystny dla Iwana trzeciego, gdyż zatrzymał on Wiaźmę oraz okoliczne grody. Dla Aleksandra był ważniejszy punkt o zapewnieniu współdziałania przeciw atakom tatarskim oraz zaręczyny z córką Iwana trzeciego, Heleną. Ślub zawarto dopiero rok później, gdyż książę moskiewski nie wydał córki, dopóki nie dostał zapewnień od Aleksandra, że ten pozwoli pozostać Helenie przy wierze prawosławnej. Wielki książę litewski swe rządy opierał na zaufanych współpracownikach i możnych, gdyż nie miał zbyt dużego doświadczenia w tych sprawach. W latach tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt sześć Litwa nie potrafiła przeciwstawić się najazdom tatarskim, ponosząc porażki pod Wiśniowcem, Kijowem i Korcem. Aleksander, rozumiejąc zagrożenie tatarskie oraz będąc pod silnym wpływem brata Jana Olbrachta, postanowił wziąć udział w polskiej wyprawie na Mołdawię. Jednak niechęć panów litewskich i możliwość ponownego ataku ze strony Moskwy pod nieobecność wielkiego księcia sprawiła, że Aleksander posłał bratu jedynie chorągwie nadworne. Tym sposobem niewielu Litwinów brało udział w klęsce bukowińskiej.
Wielki książę zajął się więc sprawami wewnętrznymi. W owych latach Wilno nie było rozwinięte i według papieskiego wysłannika cudzoziemcy uważali za szczęśliwy dzień, w którym opuszczali to miasto. Aleksander rozpoczął jego żmudną rozbudowę, która zaowocowała w późniejszych czasach zygmuntowskich. Przeprowadził również reformę monetarną, wprowadzając litewskie półgrosze. Razem z żoną, z którą tworzył udany związek, byli mecenasami sztuki. Sprawy zewnętrzne prezentowały się znacznie gorzej. Aleksander nie mógł zgodzić się na używanie przez Iwana trzeciego tytułu Pana Wszechrusi. Jednocześnie popierał Unię Florencką, w której prawosławni uznawali zwierzchność papieża. Stąd Iwan trzeci pod pretekstem obrony prawosławia w tysiąc pięćsetnym roku ponownie zaatakował Wielkie Księstwo Litewskie. W maju zajęto Brańsk, następnie Rylsk i Putywl. Tatarzy złupili ziemię kijowską, przez co oddziały moskiewskie nie mogły jej zająć, gdyż nigdzie nie było już prowiantu. Ponownie wielu kniaziów litewskich przeszło na stronę moskiewską. Druga armia ruszyła w stronę Smoleńska. Hufiec przedni zajął Dorohobusz i oczekiwał na główne siły. Aleksander posłał tam oddział pod wodzą hetmana Konstantego Ostrogskiego. Hetman dysponujący około czterotysięczną jazdą i nieliczną piechotą smoleńską postanowił znieść przeciwnika, zanim ten połączy się z główną armią. Ignorując informacje od jeńców, że połączenie to już nastąpiło, hetman parł do przodu. Wkrótce natrafił na straż przednią wroga, którą szybko przepędzono za rzekę Wiedroszę. Wnet ruszono w pogoń za przeciwnikiem, ale tam oczekiwała już główna armia moskiewska. Litwini początkowo zaskoczyli wroga, ale nie mieli większych szans. Kroniki podają, zapewne przesadzoną, liczbę ponad czterdziestu tysięcy żołnierzy moskiewskich. Armia litewska została rozbita, a wielu dostojników, w tym hetman Ostrogski, dostało się do niewoli. Jednak porażka miała jedynie znaczenie moralne, bo dobrze broniony Smoleńsk nie został zdobyty. Wkrótce Aleksander ruszył na północ, gdyż działała tam trzecia armia moskiewska, która zajęła Toropiec i Białą. Gdy Jagiellon tam dotarł, działania już ustały. Książę litewski rozpoczął więc poszukiwanie sojuszników. Znalazł ich w swych braciach, którzy zezwolili na zaciąg najemników z ich krajów. Dodatkowo Aleksander podpisał przymierze z wielkim mistrzem zakonu kawalerów mieczowych oraz z rywalem Chana Krymskiego, Szach Achmatem. W czerwcu tysiąc pięćset pierwszego roku Szach pobił Mengli Gireja, a następnie zajął Rylsk i rozpuszczał swe zagony na dalsze tereny. Miesiąc później dziesięciotysięczna armia wielkiego mistrza Plettenberga rozbiła Moskali pod Izborskiem. Aleksander mimo nawoływań sprzymierzeńców nie wysłał im wsparcia lub było ono spóźnione. Mało tego, sam zawrócił w stronę Grodna, gdyż zmarł król Jan Olbracht. Ruszył więc w kierunku granicy, by sięgnąć po polską koronę.
Litwa potrzebowała polskiej pomocy w kwestii militarnej, gdyż sama była nieudolna w tej dziedzinie. Dla Polski z kolei Aleksander był jedynym kandydatem, który mógł jej coś zaoferować. We wrześniu tysiąc pięćset pierwszego roku w Piotrkowie obrano Aleksandra królem Polski. Nowy monarcha musiał zgodzić się na szereg ustępstw, a najważniejszym z nich była Unia Mielnicka, mówiąca o włączeniu Litwy do Polski oraz pozbawienia Jagiellonów dziedziczności tronu na Litwie. Następnie sprowadzono króla do wykonawcy uchwał Senatu, gdyż władca mocno był uzależniony od Rady Królewskiej i możnych. Dodatkowo mogli oni wypowiedzieć królowi posłuszeństwo, jeśli uznaliby, że ten działał na ich lub kraju szkodę. Aleksander został koronowany dwunastego grudnia. Król zdążył zająć się jeszcze nowymi zaciągami w celu obrony Rusi przed Tatarami i zostawiając władzę w rękach magnatów, w maju tysiąc pięćset drugiego roku ruszył na Litwę. W tym czasie szach Achmat bez wsparcia został rozbity, a siły moskiewskie zajęły Orszę, drugie wojsko zmierzało pod Smoleńsk. Król stanął w Mińsku i stąd rozdzielał siły na linii Połock, Witebsk, Smoleńsk. Południe kraju zostało najechane przez Tatarów, którzy następnie ruszyli ku polskiej granicy. Korona nie posiadała żadnego wojska mogącego im się przeciwstawić, gdyż magnaci zebrane pieniądze dla żołnierzy zaciężnych rozdzielali między siebie. Tak więc poddani chana spustoszyli ziemię chełmską, następnie lubelską, po czym dotarli pod Opatów. Dalej przez ziemię przemyską powrócili na stepy. Tatarzy mieli pojmać około czterdziestu tysięcy Polaków i Litwinów. Dopiero zawarcie pokoju z Turcją ukróciło najazdy tatarskie. Za to hospodar mołdawski Stefan najechał i zajął Pokucie. Tymczasem Litwini skutecznie odpierali szturmy na twierdzę, a mistrz Plettenberg ponownie pokonał Moskali, tym razem nad Jeziorem Smolińskim. Wkrótce wojska Iwana wycofały się w głąb kraju, kończąc tym sposobem wojnę. W marcu tysiąc pięćset trzeciego roku podpisano sześcioletni rozejm, na mocy którego Litwa traciła około jednej trzeciej terytorium. Aleksander powrócił do korony i zajął się sprawami wewnętrznymi. Potwierdził przywileje w Prusach Królewskich oraz uporządkował sprawy związane z Mazowszem, które po śmierci synów księcia Konrada zostanie włączone do Polski. Chcąc ukrócić oligarchię magnacką, do której powstania sam się przyczynił, oparł się na szlachcie, a postanowienia na Sejmie dały początek ruchowi egzekucyjnemu. Pozostała jeszcze kwestia podporządkowania zakonu krzyżackiego. Mimo starań wiernego współpracownika Aleksandra, Erazma Ciołka, który swą zręcznością uzyskał od papieża subsydia na walkę z poganami oraz co ważniejsze wezwanie wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego do złożenia hołdu Polsce, starania te spełzły na niczym. Wielki mistrz złożył skargę u cesarza, a ten w dyplomatycznych protestach u papieża zablokował całą inicjatywę.
W tysiąc pięćset piątym roku Aleksander odrzucił postanowienia mielnickie, przywracając dziedziczność Jagiellonów na Litwie. W tym samym roku odbył się Sejm w Radomiu. Zjazd szlachty był tak liczny, że przebywający tam chan tatarski dziwił się, że korona posiada tak wielu ludzi do narady, a tak niewielu do walki. To tutaj powstała konstytucja Nihil Novi, według której król nie mógł postanowić nic nowego bez zgody Sejmu i Senatu. Zwiększał tym sposobem kompetencje tych organów względem Rady Królewskiej. Powstał też tak zwany Statut Łaskiego, kodeks praw, który miał być przekazany do sądów, aby każdy mógł zaznajomić się z panującymi normami prawnymi. Jeszcze przebywając w Radomiu, król został rażony paraliżem. Aleksander przez jakiś czas nie władał lewą stroną ciała. Później jego stan się poprawił i bierze udział na zjazdach w Lublinie, Grodnie, po czym znów wraca do Lublina. W tysiąc pięćset szóstym roku wyjeżdża do Wilna, gdzie ponownie podupada na zdrowiu. Leczony przez znachora dostaje ostrej biegunki i cierpi na bezsenność. Wiedząc, że jego kres jest już bliski, spisuje ostatnią wolę, wyznaczając swym dziedzicem i sukcesorem brata Zygmunta. Aleksander umiera bezpotomnie dziewiętnastego sierpnia tysiąc pięćset szóstego roku w wieku czterdziestu pięciu lat, zasiadając na tronie krakowskim jedynie przez pięć lat. Ówczesny kronikarz Miechowita z żalem żegna zmarłego króla, ceniąc jego szczodrość, ale zaznaczając przy tym, że był on umysłu miałkiego. Z kolei biskup warmiński Łukasz Watzenrode bez skrupułów napisał, że król umierał z żalem i smutkiem niewielu, ponieważ był niepożyteczny królestwu. Aleksander jako jedyny polski król został pochowany w katedrze wileńskiej.